Nie. Zaraz zobaczę. Tutaj mamy do wymiany pasek i rolkę napinającą, bo bardzo krzywo chodzi. Znaczy napinacz. A to by trzeba było wszystkie rolki wymienić, tak patrzę. Bo już się bujają.
Wynik taki sam, to nie taki sam.
Tu mamy komplet napinaczy. To będzie to. Oryginalny. Rolka napinająca i ten, i napinacz. I nowy pasek też oryginalny. Nie, to stary jest.
To stary.
Trzeba to zrobić, bo trochę będzie roboty dzisiaj tym cztery C X-em ogólnie u nas ostatnio, to, to trzeba to zrobić. Musimy koło zamienić, bo na polu nam strzeliło i było założone mniejsze. Te trzeba naprawić i założyć tak jak ma być, bo nam będzie potrzebna przyczepa do wożenia ziemi. O, czerwony dalej ten pasek wymienia. Kuba wozi skrzynię, a Rosja układa. P T S dziewięć do siedemdziesiąt dwa czterdzieści nie bardzo, bo przeszkadza wałek, żeby ten zaczep obniżyć. Musimy wziąć dziesiątkę. W dziesiątce jest troszkę to inaczej i powinien się zaczep obniżyć. Sadzarka praktycznie już umyta jest. Zaraz tylko ładnie wyschnie.
Taśmy i poprawka.
Musimy odczepić rozrzutnik, bo potrzebujemy ciągnika. A że on będzie szybko, czy szybko, no będzie wkrótce zabierany od nas, także go tutaj z brzegu odczepimy. To nie będzie przeszkadzał. Dobra, może tak stać. Tutaj odczepimy tego Lemkena, bo musimy pług odstawić. To trzeba Steigera odczepić. Tu go postawimy koło odkamieniacza. Kuba cofa. No i odczepiony, odjeżdża.
A tutaj jest problem z wypięciem szybko złączy. A już wypięli. Bo w Czechu jeszcze są stare szybkozłączki i jest ciężko odczepić. A nie, nie odczepili. Odczepili. I co, odczepił?
Dawaj pod drugą teraz panowie. Dawaj.
Trzeba wymienić wszystkie gniazda, tak jak w każdym ciągniku, bo te się zacinają.
Górę podpiąć.
Ale teraz włożymy ten.
Łepek jedzie Czechem. Chłopaki zaczepiają pług, żeby go odstawić, bo nie ma miejsca na skrzynię. Popadało troszkę.
Czekaj.
Bierzemy Czecha na warsztat.
O. Prosto w miarę, stań, to skręcić do góry.
A Rosja zdjął maskę, teraz idzie do mycia. A następnie ściągamy głowicę i miskę i zaraz zobaczymy, co go boli.
Na siebie trochę.
Tak jak tu patrzę, to nie jest tak to wypalone mocno.
Dobra, do góry. Nie, do góry jeszcze trochę, dobra.
Koła się skręcają.
Tak, do tego? Na fotele?
I jak tam Rosja?
No co, no cały będzie do remontu, nie?
Czemu mówisz cały?
No oni tu, nie wiem, bym się nie dziwił, jakby ze dwóch tłoków nie było, nie? No chodź tu se stań na drabinkę.
Co tam zobaczyłeś?
No rozumiem, no górę może ściągali, nie?
No?
No ale kolektor po co odkręcony i przykręcony bez uszczelek? Tu śruba widzisz.
Bez uszczelek?
No gdzie masz uszczelki? Tu śruba tak wygląda.
To jakby tu może za... Ty.
Intercooler, zobacz, śrub nie ma.
Oni zaglądali może i wiesz... Yy, zobaczyli co jest, nie?
Tam śrub nie ma. No.
Że może dziura w tłoku i założyli głowicę z powrotem, nie?
Wszystko luźne było. Tu jednej śruby do nie ma.
To masz mniej roboty, nie?
Do spływu do turbiny. Jakby w razie czego. W ogóle śruby to i tak trzeba będzie nasze, nie? Bo jedna taka, druga taka, nie?
To skompletujemy tak, żeby było to jak, na, jak powinno być. No dobra, zaraz zdejmiemy. Ile jeszcze tu masz roboty? Jeszcze trochę masz.
No nie wiem, czy nie odkręcić od razu tego kolektora, nie?
No trzeba, bo głowica i tak do remontu idzie.
No. A wiesz, se będzie wisiał, tu to będzie wygodniej, nie?
No.
I nie wiem, czy u nas, u nas...
Co?
Zobacz, bo ten ma jeszcze zbiorniczek wyrównawczy tu przykręcony miał, nie? Na te cztery, nie?
No bo to Pro, wersja Pro. Tak, pięćdziesiątka ma i Sebastianowy.
Też ma tutaj do tej blachy? Nie.
A nie wiem, to różne chyba wychodziły rozwiązania.
No dobra, taką blachę ma i tu przykręcony był, nie?
Gdzie go masz?
Razem z tym, razem z butlą w powietrzu. Wychodzi i jeszcze tu jest przykręcony, nie?
Nie powiem ci, że nie pamiętam jak w tamtych jest, ale chyba tak nie było, nie?
No nie.
To czyli najprawdopodobniej coś jest tutaj z górą, albo coś jest zatarte, albo yy, nie wiem, pęknięty tłok.
No przelewy, przelewy, wiesz, tu, no.
Luźne wszystko. To czyli było rozebrane i złożone. Zobaczyli co jest, powiedzieli, że składamy go i sprzedajemy. Na pewno tak było.
Przelewy wszystkie luźne, nie?
Oby tylko korba nie była zatarta.
O.
A miska patrzyłeś, odkręcana była? Nie patrzyłeś? A olej nie patrzy?
Nie, jeszcze. Nie ma silnik, silnik oleju.
Nie ma silnik oleju.
No jak my, wyciągnij dalej.
Spuszczony jest olej.
No płyn spuszczony był, nie? Bo też tam jak byłem pod miką, chciałem zobaczyć, nie?
Oni to chyba na jakiejś wodzie tutaj jeździli. Ale ty, ale ten płyn elegancko domył się, co?
No a...
Silnik.
No, a ogólnie to w termostacie coś powinno być?
Co?
No bo tutaj mi nie zeszło na dół, tu jest, nie? Olej też trochę jest, nie? Czy on się po prostu zaciął i nie spłynął na dół?
A może w bloku jest ten woda?
No.
Nie patrzyłeś tutaj? Urwany jest ten. I coraz ja ściągamy?
A ja.
Ile jeszcze tam masz?
Tak.
A są uchwyty? Był tu uchwyt?
Nie.
I tam też nie było?
Nie. No tu nie było.
A to za śrubę zaczepimy może.
Tego króćca tu nie było, nie? Tu wiesz co idzie.
Ale zaślepiony jest, czy w ogóle nie ma?
No nie ma nic. O. I wężyka.
Tej rurki.
No.
To czy ona była ściągana na bank? No już jest luźna, nawet się nie przykleiła. To trzeba jakiś... Yy, jakieś zawiesie trzeba. Chyba jakiś pasek. Wentylator.
Nie wiem.
Przykręcony był? Tu złapiemy tak. I tam... Masz tam co wkręcić? Tu?
Gdzie? No mus.
Tutaj dwunastkę śrubę.
Zwykłą? No nie wiem, muszę tak.
A to? To to, a to dziesiątka jest, tak?
Dziesiątkę tylko on.
A może tam jest dziesiątka, nie wiem, czy dwunastka.
Nie, tu jest większy.
Nie wiem, czy nam dwa.
Zaraz podjedziemy to i wszystko jest wymyte. Widać, że po prostu olej albo podspływał, albo było to umyte.
Masz dwunastkę jeden śrubę?
Bo klawiatura też suchutka. Spłynął olej, bo to długo stał. I zaraz się okaże, co jest tam pod głowicą.
Zaczepisz łańcuch? Chcesz drabinkę?
Nie, to ja dosięgnę z ziemi. Tyle. No. Czekaj, czekaj, bo chyba coś tam trzyma. Kołek, tak?
Czekaj, czekaj, podniosę może.
Poluzuj. Poluzuj trochę. Bo za... Boś tam musiał ją pchnąć za ten.
No czekaj, jestem B.
Bo nic nie trzyma, nie? O, kołki trzymały. Dobra, teraz pójdzie. Czekaj, znowu wlazło.
No i żeby tu...
Musisz tam bujnąć. Nie, dobra, już jest. Po prostu ją przekrzywi. Wiesz co, bo mogliśmy... Tak trochę to robimy. Patrz, to ciągnie. Rosja, tam gdzie się zaczepił ten.
Łańcuch?
No łańcuch gdzie się zaczepił.
Czekaj, o śrubę tu.
Weź go. Dobra. Mogliśmy tu złapać za ten.
No niech będzie może przyłożone, to tą śrubę.
Czekaj, może popra... Żeby to na mnie spadło tutaj. Weź ją, połóżmy ją. Ja tu za, zaczepię ten łańcuch. Weź ją, obniż.
Uważaj. Czekaj.
No jeszcze, dobra.
Starczy ci go?
Dobra, no. Dobra. Teraz będzie lepiej, bezpieczniej, bo...
A ten to kurwa się skończył.
O, idzie. Tutaj jest korodowane do, do wymiany. Te. Ale czemu oni zdjęli i założyli?
A da się w ogóle kluczem pokręcić? Kręciłeś nim?
Wałem?
No.
No nie.
Próbujemy?
No spróbujemy.
Czy idziesz najpierw tam do nich, a tą głowicę położę? Ta jedna, nie?
Zdjęli głowicę i założyli i ten? To nie widać, żeby coś było, wiesz. Ciekawa głowica jeszcze, zobaczymy. I co, Rosja, odkręciłeś misę?
No.
Jak to wygląda?
Masz, se przyjdzie, no ten trzeci jest skorodowany, nie? No on był rozbierany silnik, nie?
Rdzaje? Ale to tam...
No to powierzchowne, nie? No bo zobacz, tam silikon.
Ale bez... To na silikon było skręcane. No dobra, to co? Yy, ten, odkręcaj po kolei i wyciągniemy tłoki jeszcze, co tam.
Czy chcesz przekręcić, zobacz, czy bez tłoków.
Tak... Nie, no to teraz tylko przekręcę, żeby odkręcać.
No.
Ten, ten ciarek najwyżej tam pomoże. I po kolei będzie układać, no.
No bo tu... No bo ten uszczelniacz to wklejony jest też, nie?
No.
To on był wy... wyciągany chyba, nie?
Wyciągany, rozpoławiany był. Patrz, tutaj nawet dali na silikon też to tak zrobili.
Widziałem, no.
Ładnie.
No i tak to było mokro, nie? Tu, no i uszczelniacz tu leci chyba.
Leci tam?
Tu.
A z tego ataku? No to się zrobi też.
No dobra.
A czekaj, a wałka rozrządu nie zobaczymy, tak? Nie? Dopiero jak się wyciągnie.
Nie, tylko tu kawałek widzę.
Jak się wyciągnie tłoki, to będzie lepiej widać wszystko. Jak nie jest zatarty, to nie będzie problemu, bo to się zrobi. Moment, a jak zatarty jest, to trzeba będzie go wyciągać. No co zrobimy?
No ale oni się wzięli za ten remont, bo ta uszczelka, widziałeś, ona...
No,
Ona niczego od głowicy, ona niczego sobie tam.
no wyczyścili głowicę, nie wiem czemu, przez, czemu nie skończyli tego, no bo głowica jest, pokaż, wyczyszczona.
Ale nie była planowana, ty. Wyczyszczona była.
Wyczyszczona, no widziałem.
Chyba że to ty. Wyczyścili, złożyli bez planowania i znowu coś się stało. Ale, ale góra była znowu luźna cała, tak? Korektor. Tego się nie dowiemy już teraz.
Idę tylko lampę zorganizuję.
No i mamy drugiego Czecha rozebranego. siedemdziesiąt dwa dwadzieścia. Dziwna historia, bo wygląda tak, jak tutaj to rozbieraliśmy po kolei. Znaczy jak Rosja rozbierał, że była zdjęta głowica i po prostu później tylko założona i to zostało tak tylko skręcone. Tutaj widać, że to jest wyczyszczone, było to wyczyszczone i nie było, nie było w ogóle próby uruchomienia tego ciągnika. Wyjęli chłopaki wszystkie tłoki. Wał jest w porządku. Tam tylko trzeba będzie zapolerować w miejscu, gdzie tutaj jest ta korozja, bo tam lekko tak na wale jest widać tą korozję, ale to jest taka powierzchowna. Ale to najprawdopodobniej zapolerujemy. Jeszcze jutro tylko przejrzę wałek rozrządu, czy jest w porządku. Głowica idzie do naprawy całkowitej, do sprawdzenia. Zestawy naprawcze mamy na miejscu, włożymy je tutaj. A jeszcze muszą tuleje chłopaki wyciągnąć jutro, bo nie są wyciągnięte. Wyciągniemy tuleje, wszystko wyczyszczą. Sprawdzimy wałek rozrządu i zastanawiam się, czy go nie rozjechać od razu, jak jest tutaj. Chyba tak zrobimy, rozpołowimy go, żeby zobaczyć tłumik drgań i żeby zobaczyć uszczelnienie silnika tutaj. Tam widać, że było to rozbierane, bo jest silikon, że pokrywa jest założona od uszczelniacza na silikon czerwony i miska też była ściągana. Tutaj widać, że pokrywa od rozrządu jest oryginalna jeszcze. To jest oryginalny taki, to jest taka pasta, taki, nie wiem jak to nazwać, czy to jest też silikon, ale to jest oryginalny, tak są składane te silniki na takie coś, te pokrywy. To nie było odkręcane. No i wkrótce go uruchomimy. Najpierw, ale bo tak się bije z myślami, czy najpierw go tak uruchomić, pojeździć, zobaczyć, czy wszystko działa i później tutaj go rozkręcać, bo jak się okaże, że skrzynia do robienia, to w sumie podwójna robota. To może najpierw chyba go uruchomimy, a dopiero później go rozjedziemy. Tak sobie myślę, bo jak się coś okaże, to trzeba będzie jeszcze raz to rozbierać. A tak byśmy zdiagnozowali, czy ze skrzynią jest wszystko w porządku. No i wtedy już wiadomo. Tak może zrobimy. Trochę tu trzeba będzie węży hydraulicznych pouzupełniać, bo brakuje. Ale z reguły tak i tak wszystkie będą założone węże nowe. I ten ciągnik zostanie u nas.
A dziesiątka jedna i druga jest w planie do sprzedania. Jest jeden klient, w sumie na jedną już jest, na drugą to jeszcze na razie nie ma. A tu jeszcze w międzyczasie tam Rosja rozbierał silnik, a tutaj był rozbierany w międzyczasie jeszcze mechanizm, czy przednia oś od siedemdziesiąt jeden czterdzieści, tego, który stoi bez silnika. Tu już było wszystko robione, wszystko to było rozbierane w nim. Tu jeszcze te gniazda są w porządku, tak jak patrzę, nie ma tragedii. Tutaj, tutaj jest troszkę już gorzej, bo już uszczelniacz się nie będzie trzymał. Tu było też tutaj to wszystko rozbierane. I bardzo zły stan zwolnic jest ogólnie. Bardzo zły stan. Takich jeszcze zwolnic nie rozbierałem. Tutaj praktycznie to już jest do wyrzucenia. Jedna zwolnica satelitki i tutaj te koło, ten wieniec zębaty również. I było to przerabiane na jakiś inny uszczelniacz. Nawet nie wiem, czy jest taka średnica, jak powinna być pod oryginalny. To musiałbym sprawdzić. Także cała zwrotnica, zwolnica praktycznie to jest jeden. Z jednej strony to jest lipa. Całkowita.